Radio Sobótka, radio z Unitra Diora.
Diory.
Nie ma wszystkich tych niestety, może da się wydrukować. Przepadły pewnie w tym, w, w, w kontenerze. O ile były w ogóle.
No jeszcze te nakładki tutaj spadły też, nie? Tu ma takie czarne wstawki, tu tego nie ma, widzisz?
A faktycznie, no.
No. No.
Faktycznie.
No i nie...
Radio podobno ma tranzystory germanowe. Ha, ha, ha. Taka bajerka. Bo to już jest tranzystorowe.
No i ten nie ma pleców.
No.
Można zobaczyć, jakie tam spustoszenie jest.
Co my tu mamy? Jest jakieś spustoszenie?
No, linka jest rozerwana, nie? I leży ona tutaj, jest wszędzie w sumie ta linka tam rozerwana, nie?
Mhm.
Żarówek chyba skali też nie ma, bo jak się tu to zdejmie, to widać, że gołe, nie?
Aha, no.
Już nie wiem, ja mam gdzieś te żarówki, ale na razie nie zakładam, pierdzielę, może się uruchomi. Bezpiecznik jest założony jeszcze jakiś tam tutaj.
O, kabel został zasilający szok.
No myślałem, że nie było tego kabla, ale go ktoś wcisnął do środka.
Mhm. Mhm.
Ten zbiornik to tak naprawdę wygląda, jakby tej piwnicy pływał chyba z kilka lat.
Mhm. Ciekawe, czy wybuchnie, jak się go podłączy, czy zaszumi, zagada.
Jezusicko, ale mocno ktoś to... O rany.
Było zaciśnięte latami pewnie. No i go podłączymy pod separacyjny może.
Ja nie mam go tu.
Gdzieś był. Dobra, podłączymy pod separacyjny transformator, żeby wsadzimy paluszki nie tam, gdzie trzeba, żeby nas nie pierdykło. A poza tym, jak już ma pierdyknąć z radia, to żeby... No, mów jak to się nazywa, żeby nie wysadzić całych korków na tym, na osiedlu. Dobra.
Czekaj, jeszcze zobaczę, czy on jest tam wyłączony. Dobrze, jest wyłączony.
Tak, no to wtykaj.
No.
Na razie separatorek jest też wyłączony. I uwaga, włączam.
No dobra, no się nic stało, bo jest wyłączony, nie?
No, ma fizyczne odcięcie.
Chyba tak, nie wiem.
No właśnie.
Włączać go?
No to włączaj.
Tu chyba się nic nie zadzieje. Jedyne co to może być, że zaszumi coś. Czekaj, siła głosu.
Albo dym poleci. O kurczę, działa.
No.
Jest brzęczonko.
O Jesus. Szumi F M?
Szumi F M, no. Ale jak on ma zerwaną linkę skali, to znaczy, że chyba nic z tego nie będzie.
Głowica daje sygnał. Nie można to śrubokrętem podźgać, żeby przekręcić. Gdzie on ma?
No właśnie, ja nie wiem, gdzie ma. Wiesz?
No tu jest strojeniowy na górze.
Jest, ale nie wiem, czy będzie odpowiadał.
Aha.
A poza tym nie mam anteny podpiętej, nie?
No tak. Dobra, to sprawdzimy chociaż, może podłączy się pod wejście.
Gniazdo gramofonowe.
Tak, czy zadziała.
O, tu mam telefon. Czekaj, muszę wziąć jakieś...
Dobra. No, nagrywam.
Nie ma nic, nie wiem.
Ale jakaś reakcja jest na podłączenie anteny, więc układ jakoś coś tam działa. O. No, bo głośno strasznie było. Żadnej reakcji.
Żadnej reakcji.
A kręci się tam?
Tak.
Aha. O. O. Zmienia się.
Dziwne. No nie wiem, nic nie ten. W teorii się kręci, ale... Ale czy zmienia się rzeczywiście ta pojemność tego, tego... Tego, tego, to nie wiem. Nie. Tam nie, bo to, to wszystko jest zerwane, więc to się nic ci nie zmieni, wiesz? Ewentualnie on ma swoją głowicę jeszcze jedną i to nie jest ta od te, to nie jest ta od U H F-u, wiesz?
No właśnie, F M A jest inna, dlatego tak, tak mi się wydawało, dlatego tym kółeczkiem ruszyłem. F M-owa jest chyba w innym miejscu.
No właśnie F M-owa jest chyba w innym miejscu, więc może spróbować jeszcze, wiesz co, na długich coś zrobić.
Na długich. Czekaj, bo długi, długi ma...
Ale coś nie szumi na długich nawet, więc nie wiem. Nie ma nic. Nic nie szumi, nic nie ten.
No.
Ma antenę ferrytową, więc teoretycznie jemu nie powinno tu być potrzebna żadna antena inna zewnętrzna.
Mhm.
Sprawdzimy jakieś... Podłączymy to jakieś zewnętrzne radio i tyle. Coś wyłączył.
O. O Jesus, jaki mocny dźwięk. Mamy tutaj takie radyjko mini. No, jest wyciszone chociaż. O, gra!
Działa.
Aj, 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 aj. No, działa.
Można sobie zmienić stację na coś innego i, i będzie działać chyba.
O. Mm. Bajera. I
No, bajrej. Może być radio zewnętrzne, nie musi być wcale radio wewnętrzne, bo tam nie wiadomo czy...
może być tableta na przykład.
Tak, z tableta może być.
Dzięki temu super kabelkowi takiemu tutaj. Z taką przejściówą.
Mogę spróbować na tablecie, jak chcesz pokazać to, że na tablecie można.
No, możemy też sprawdzić z tableta, no.
Mamy tu jakieś radio.
Znaczy aplikację radiową, nie?
No.
Na tablecie.
No, widać cię w tablecie. No, no, bo się błyszczy, ja tak trzymasz w stronę swoją.
Mnie? No raczej ciebie chyba niż mnie.
Nie no, ciebie widzę, mnie to nie, bo przecież odbicie tak poszło.
Aha, no to trudno.
No dobra. Mm.
Mm.
Dobra, mamy aplikację radiową, tablet podłączony.
No i zgasł mi.
Zgasł. Dobra, i odpalamy. No i gra z tableta. Czyli można sobie zrobić taką stację multimedialną, tablet postawić na wierzchu, kablem podłączyć i będzie radyjko grać jako ładny odtwarzacz. Gra czyściutko.
Przyjemnie gra nawet jak na taki strychowiec, piwnicowiec.
No.
No. Dobra, to tyle chyba.
Ma to sens. No, także częściowo działa, resztę to się sprawdzi może, albo będzie grać taki wzmacniacz.
No, fajne jest, no.
Ale działa.